Kaszotto z warzywami.
Składniki:
Kasza bulgur, jedna kremowa papryka,
3 cienkie łodygi selera naciowego, pół czerwonej cebuli,
pół pomidora,
natka pietruszki,
sól,
pieprz kolorowy,
czosnek granulowany.
olej sezamowy lub inny. Kaszę bulgur gotujemy około 10 minut w osolonej wodzie.
Paprykę, ser, cebulę kroimy w kostkę,
Z pomidorów usuwamy pestki, kroimy w kostkę,
a natkę pietruchy szatkujemy. Rozgrzany olej wrzucamy najpierw paprykę, ser, cebulę. Zmniejszamy ogień
do 3/4 mocy. Gdy warzywa będą szkliste, dodamy pomidora i będziemy dusić całość około 30 sekund.
Następnie wyłączamy ogień i dodajemy naszą kaszę. Doprawiamy.
Kaszotto gotowe. Smacznego!